Rankiem na przystanku autobusowym facet słyszy za swoimi plecami jeleń, rogacz. Odwraca się, no, widzi gościa, który tam sobie coś mruczy pod nosem, ale wokół grupka ludzi. We wtorek sytuacja się powtarza, w środę, w czwartek. Natomiast w piątek rano tylko ci dwaj, nasz bohater i tamten, który marudzi pod nosem, rogacz, jeleń. No tutaj już <laughs> podejrzenia są tak duże, że wieczorem pada pytanie do żony. Wiesz co, czy ty aby mnie nie zdradzasz? A skąd ci to przyszło do głowy? No jakiś gość codziennie rano na przystanku za mną wygaduje, że jeleń, że rogacz. Nie no kochanie, no coś ty, jestem ci wierna. No tak przysięgałam na ślubie. Okej. W poniedziałek rano za plecami słychać jeleń, rogacz. <laughs> Nasz bohater się odwraca i skarży pyta.